Ale sobie znaleźliśmy piękne miejsce do nagrań, prawda? No, jest super tutaj. Bardzo ładne kolory mają teraz liście i drzewa. Tak, uwielbiam pod tym względem jesień, bo jest tak pięknie. No. Dobra, no to w takim razie przepraszam Was za to zamieszanie, że mnie nie było, ale mnie tak rozłożyło, że masakra. No to jest dobry wyraz, że masakra. W każdym razie już mam się lepiej. Dziękuję za Wasze wsparcie. I zaczynamy! To co, może najpierw zaśpiewamy? Nie, najpierw zróbmy zabawę. Nie, najpierw zaśpiewajmy. A, okej. No to zapraszamy Was na wspólne śpiewanie. Pa!
Olu, czy ty masz jakiegoś superbohatera?
Mam superbohatera, a moim superbohaterem jest Super Jezus.
Jakiego? A kto jest waszym superbohaterem?
Ola, a jest piosenka o superbohaterze?
Żeby jedna, ale jedną znam i możemy się jej nauczyć.
Super.
Śpiewamy.
On jest silniejszy.
On jest silniejszy niż Superman, on jest największy i wszystko wie, szybszy od światła, ma wielką moc. Moim bohaterem jest on. Powie i słuchają go góry, morze, niebo, ląd. To mój król, to mój Pan, ja swojego króla już mam. On jest silniejszy niż Superman, on jest największy i wszystko wie, szybszy od światła, ma wielką moc. Moim bohaterem jest on. On mnie zna i ja go też. Wszystkim mogę mówić, że to mój król, to mój Pan, ja swojego króla już mam. On jest silniejszy niż Superman, on jest największy i wszystko wie, szybszy od światła, ma wielką moc. Moim bohaterem jest on.
Dzięki za wspólne śpiewanie i do zobaczenia w kolejnym odcinku.
Pa, pa.
Cześć!
Ale super była ta pieśń, prawda? To właśnie jest moja ulubiona. No właśnie dlatego chciałam od niej zacząć, bo jest po prostu genialna. I słuchajcie, dzisiaj będziemy mówili o wodzie. No tak, trochę o wodzie. No trochę o wodzie, a trochę o Izraelitach.
No ale to za chwilę zobaczycie więcej. To w takim razie zrobimy dla Was teraz taką małą zagadkę. W sumie dla Ciebie, Kuba, to też będzie zagadka, bo Ty chyba nie znasz tych odpowiedzi. Uwaga, uwaga. Czy wiecie może, w jaki sposób tracimy wodę z organizmu w ciągu dnia? No, na przykład przez... Możesz powiedzieć dzieciom, to nic wstydliwego. No, przez siku. Tak. Sikając tracimy wodę z organizmu. A jak jeszcze tracimy wodę z organizmu? No to może jeszcze oddychając, bo jak robimy tak, to się osadzają kropelki wody. Tak, to też jest dobra odpowiedź. Tracimy przez oddychanie wodę z organizmu. A coś jeszcze Ci przychodzi do myśl? O, już wiem. Jak sobie biegam, to ja pocę się. I to chyba od pocenia też się traci wodę, co? Tak, dobrze odpowiedziałeś, od pocenia tracimy wodę. Ale jeszcze jest przynajmniej jeden taki sposób, przez który tracimy naprawdę dużo wody. No ja już nie wiem. Wyobraźcie sobie, że tracimy wodę z organizmu w... To ja ci, Kuba, powiem, a ty powiedz dzieciom. Serio? No? No to powiedz dzieciom, no. W kupie. Wyobraźcie sobie, że tracimy wodę z organizmu w kupie. Dokładnie tak. To teraz mam drugą zagadkę. Czy wiecie może, ile wody tracimy w tych wszystkich rzeczach, które tutaj, albo tutaj wam pokażemy? Czy wiesz, ile tracisz wody w organizmie w siku? No, przynajmniej tak z parę szklanek, co? Z 4? No, mniej więcej. W oddychaniu też tracimy tak jedną, dwie, ale wiesz, co jest najciekawsze? Że w tej kupie to tracimy, uwaga, jedną szklankę wody. Serio? Tak dużo? No, dlatego picie wody jest tak ważne dla naszego organizmu, bo ona jest potrzebna do tylu różnych rzeczy. To fakt. No, bardzo Was proszę, kochane dzieci, pijcie dużo wody, bo to jest po prostu bardzo ważne, żeby być zdrowym i silnym i żeby nie być takim zmęczonym. No właśnie, bo jak się nie pije, to się jest potem takim przemęczonym. No właśnie.
To teraz przyszedł czas na naukę tekstu pamięciowego. Zapraszamy.
A werset pamięciowy brzmi tak. I poprowadzę ich do wód życia. Objawienia 7:17. Powtórzcie jeszcze raz razem ze mną. I poprowadzę ich do wód życia. Objawienia 7:17.
Życzę Wam teraz miłego słuchania historii. Pa!
Izraelici byli szczęśliwi, kiedy wielka chmura wskazywała im drogę z Egiptu i prowadziła przez dziką krainę. Wkrótce skończyła im się woda. Wszyscy w obozie byli bardzo, bardzo spragnieni i smutni. Chmura prowadziła ich do miejsca zwanego Mara. Mojżesz wiedział, że w Mara była woda, ale wiedział też, że ludzie nie będą jej pili. Słowo Mara oznacza gorzki. Coś, co jest gorzkie, nie smakuje zbyt dobrze. Jak tylko Izraelici zobaczyli wodę, uradowali się bardzo. Woda, woda, tam jest woda, zawołali. Niektórzy podbiegli od razu w kierunku wody, ale jak tylko jej spróbowali, to ich radość zamieniła się w rozczarowanie. Zaczęli się skarżyć Mojżeszowi. Mojżesz wiedział, że Bóg nie zostawi swojego ludu. Wiedział, że Bóg zadba o potrzeby tych ludzi. Modlił się więc i prosił Boga o pomoc. Bóg powiedział Mojżeszowi, aby znalazł kawałek drewna i wrzucił go do wody. Mojżesz to zrobił. I woda zamieniła się w wodę słodką. Wtedy ludzie znów ruszyli w kierunku wody. Tym razem, kiedy jej spróbowali, byli uradowani i mogli pić do woli. Bóg dokonał cudu, aby zadbać o potrzeby ludzi. Dziękowali Mu i wysławiali Go za to, że o nich dba. Podziękujmy Mu teraz za dobrą wodę, którą mamy do picia. Izraelici wraz z Mojżeszem złożyli ręce do modlitwy i podziękowali Panu Bogu.
Dzień dobry, witajcie. Tutaj ciocia Estera. Dzisiaj przeczytam Wam z Pisma Świętego fragment dotyczący ludu izraelskiego i Mojżesza. Jeżeli chcielibyście czytać razem ze mną i śledzić tekst, otwórzcie drugą księgę Mojżeszową, inaczej jest to Księga Wyjścia, rozdział 15 i będziemy zaraz czytać wiersze od 22 do 25. Daję chwilę, żebyście znaleźli odpowiedni fragment i zaczynamy. Potem powiódł Mojżesz Izraela od Morza Czerwonego i wyszli na pustynię Szur. Wędrowali 3 dni po pustyni, a nie znaleźli wody. I przybyli do miejscowości Mara i nie mogli tam pić wody, bo była gorzka. Dlatego nazwano tę miejscowość Mara. Wtedy lud szemrał przeciwko Mojżeszowi, mówiąc: co będziemy pić? Mojżesz wołał do Pana, a Pan wskazał mu drzewo i wrzucił je do wody, a woda stała się słodka. Tam ustanowił dlań przepisy i prawo i tam go doświadczył. Dziękuję. Do zobaczenia.
No to teraz przyszedł czas na zagadki. Uwaga, uwaga, powiedzcie mi, czego Izraelici potrzebowali? Telefonu? Wody? Czy skarpetek? No pewnie, że tak, wody. No to w takim razie pytanie drugie. Co zrobili, kiedy otrzymali wodę? Cieszyli się i chwalili Pana Boga? A może narzekali? Co robili? Tak. Okej, to trzecie pytanie. Ile szklanek wody trzeba wypić w ciągu dnia? Minimum 2, minimum 6, minimum 3. W sumie chyba najlepsza odpowiedź to jest jak najwięcej! Gratuluję! Było nam bardzo miło się z Wami dzisiaj spotkać i życzymy Wam bardzo dobrego tygodnia. Pa!
On jest silniejszy niż Superman, on jest największy i wszystko wie. Szybszy od światła, ma wielką moc. Moim bohaterem jest on. Powie i słuchają go góry, morze, niebo, ląd. To mój król, to mój Pan, ja swojego króla już mam. On jest silniejszy niż Superman, on jest Największy i wszystko wie, szybszy od światła, ma wielką moc. Moim bohaterem jest on. On mnie zna i ja go też. Wszystkim mogę mówić, że to mój król, to mój pan. Ja swojego króla już mam. On jest silniejszy niż Superman, on jest największy i wszystko wie. Szybszy od światła, ma wielką moc. Moim bohaterem jest on.
Dzięki za wspólne śpiewanie i do zobaczenia w kolejnym odcinku.
Pa, pa.
Cześć!